Witam, jestem Janek1140 i znowu nagrywamy Outlast. I zapomniałem wcześniej powiedzieć, że to jest piąty odcinek. Dobra, oni się jak zawsze tłuką tam w szafkach.
No. Ja planowałem zacząć od suchara odcinek.
Kolego. No, proszę bardzo, suchar.
Opowiem. Uwaga. Astronom mówi do żony. Kochanie, twoja dupa jest jak Jowisz. Taka piękna. Nie, gazowy olbrzym. <laughs>
O luju.
O, masakra.
Masz tam jeszcze jakieś suchary?
Tak, oczywiście, że ja wszystkich
Ale to może troszkę później. Dobra.
wszystkich poznałem
Słyszę tu kogoś. Kurde, 5 FPS-ów. Ktoś się tu tłucze. Krew ładna. Zaraz coś wyskoczy.
daleka.
Może jest. A nie wiem. O, tu coś jest. Tu trzeba iść. Tędy się da? A, da się. Nie wiem, czy tędy mam iść, bo nie sprawdzić. Przypuszczam, że coś tu... Czekaj, na R się daje baterię.
Mhm. Tam nic nie ma teraz. Nic nie ma.
O, to tu. R.
Jezu.
Co? Przecież nie.
Nic, przestraszyłem się fotela.
Tu patrz, jak się buguje. To okno hobby.
Ja.
Aha. <laughs>
Czarne okno.
Znaleźli. Aha, dobra. Może tam gdzieś światło. Kolego, widzę tam kolegę. Tylko nie wiem, czy on jest za kratą, czy...
Nie.
A, kolega wyskoczy na mnie, ja to wiem. Patrz, patrz, patrz!
Czy
Bo ty nie strasz tym też tak. Kolego! Nie wiem, czy ja się wczołgam w to. O, mogę. Kolega nie miał na tablecie być. Dylemat, którędy iść? Może tędy. Nie.
O, jest zapisywanie. No to dobra, możemy skończyć odcinek.
Albo tylko.
Już, już, już.
Ja jeszcze zapisać.
O.
Rozmowa byłych małżonków. Już nigdy nie znajdziesz takiej jak ja. I właśnie o to mi chodzi. <laughs>
<laughs> Czekaj, tu musimy...
Jestem nieskromny.
Tu się już robi taka ciekawa gra, bo mamy spuścić wodę. Że ja wejdę do tej wody. Nie, nie wejdę. Spuścić wody, tylko... Są tu jakieś polecenia? Są. Czekaj, zbugować można. Albo nie. Tacki? Aha, tu mam. Aha, mamy odkręcić jakieś dwa zawory. Gdzie te zawory się są?
Tak, to będzie biegał?
To jest więcej niż pewne.
Mhm. No.
O, a ja lubię go.
No, masz zadanie.
Ja
Wykrakałem, no.
nie lubię takich tych. Dobra, ja sobie kamerę włączę. A. Dobra. Ja wiem.
Ty wiesz.
Nie.
Tak? Tego tak wiesz?
Nie. Myślę.
A.
Myślę. Dobra. Teraz zrobię tu takie cięcie. Cięcie.
<laughs> To ja zrobiłem cięcie.
Cięcie, cięcie, cięcie. Dobra, my już jesteśmy.
Jesteśmy.
Przeszliśmy oczywiście, w ogóle ja przeszłem.
Ja coś mam.
O, chyba.
Halo, dzień dobry, pańska żona przyjechała do naszego warsztatu. Wiem, zapłacę za remont auta. Wiem, ale kto zapłaci za remont warsztatu?
<laughs>
Kiedyś czytałem suchary.
Teraz mam jakieś... Aha, już wiem. W tej drabinie, a ta drabina chyba...
Lubię się sucharem.
No, ale za chwilkę.
Kolego, pamiętam to opowiem, bo potem zapomnę.
Dobrze.
Jaki jest ulubiony program kanibali?
Jaki?
Surowi rodzice.
<laughs> Patrz, jak to szybko wypompowało tą wodę. A chyba, że to taki malutki ten tunel jest.
Dobrze, bo teraz mówię o sucharach. Macie jest.
Ciemno tu jest.
Moi drodzy.
Mhm. O.
On chyba nie jest zadowolony.
Jak nie? Ja chyba tak. Ja chyba sądzę, że tak. Dobra, my idziemy przed ciebie.
To jest kolega nie jest zadowolony.
Tu nie przejdę, więc trzeba iść tu. Ten kolega chyba... Czekaj. Też jest tam zadowolony. Tu nie przejdę, czyli trzeba iść tu.
Co to za gazy? A, to bije. Czemu mnie uderzyło? Takie trujące. Widzę, że mamy kolejną drabinkę. A co u góry? O! Ktoś tu wychylił się.
To.
Kurde, ty tu patrz, a nie.
Czekaj, bo tutaj.
Czy będzie tu save? Nie. Znajdź. Aha, dobra, powróciliśmy do tamtego. O, jest zapisywanie, to jest dobrze. Mamy jakiś filtr czy coś. A, już wiem, jak sprintować. Choć wiedziałem, ale nie.
Ale nie wiem.
O, dzień dobry.
You don't have to be scared of me.
Chodź już tam.
I can tell we're the same. You still know what's real.
To wygląda jak sklep.
The doctor's dead, you know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here.
Dobra, pa.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Zmywam się. O, kolejny zapis. Jakaś ładna rzeka krwi. Tak też myślałem, że tędy nie przejdę.
No to nie mów tak nie. A ja też wszystko skończyłem. Znaczy nie, bo ja chodziłem.
Mhm. Ciekawe, czy to coś mi zrobi?
Ale to nie jest ode mnie.
Nie, pode mną jest kuchnia.
Dobrze, wiedzimy.
Wiesz, co jest pod moim łóżkiem?
To już tak, nie to.
No, <laughs> zgadłeś. Jak się sufit zarwie, to... Znaczy, podłoga się zarwie.
Okej, no to ja pierwszy lecę.
<laughs> No.
Idziesz dalej na mnie. Że strata by była. Ja myślę, że <laughs> nic wielkiego. To wyrzucę na razie.
Kolega widzę, że... Tu jest zamknięte. Aha, tu jest przecież, nie ma kraty. A stąd tak.
Jest
Ja tu czuję. Nie ma skąd.
tak, gra
Kurde. Zaraz tu jak wybuchnie coś. Tu ciemno jest.
ja, jest pan.
Kurde, skąd? Aha, nie mogę tam. No tak też myślałem. Ja zawsze idę tam, gdzie nie można.
Proszę, wyobraź sobie GTA 5 na Frostbite 3. Jak to wygląda?
O, zapisywanie.
Strzelasz i się wszystko rozwala. Dobra.
Kolega zaproponuje coś?
No co? Mara?
Nie. <laughs> Gdzie mam iść? Tu. No, skacz. Tu pewnie nie mogę. A, jednak. Kurde, nie ma gdzie iść.
Deweloper Deweloper.
Nie cześć.
Deweloperom się chyba nie dziwię. Pomysł pod taką piosenkę.
<laughs> Jakiś...
Skrillex, Kill Everybody.
Everybody pomarańcze.
To pomarańcza.
Kurde. Coś słyszałem. Ja tak mam średnio, z tego co patrzę, to jakoś jeden odcinek na 2 tygodnie.
2 lata.
<laughs> 2 tygodnie z Outlasta. A właśnie teraz tak jakoś 2 tygodnie już jest.
Tak, to jest
Że tak baterię wymieńmy. Gdzie ja bym musiał... A tu coś miga. O, bateria. <laughs> Kurde. Tak powiedziałem. No potrzeba by było mi baterii. <laughs> 10 sekund później. O, bateria. Czekaj. Jakby tu wejść?
W prawo.
Prawo?
Nie wiem, tak powiedziałem. Drugie prawo. Prawe, prawo, prawo. Prawo na lewo od przodu twojego. Z mojej strony.
O, tu. Tu. Albo nie. Nie mogę skoczyć. Nie wiem czemu. Może nie tu mam iść? Nie wiem. Już zmarnowałem tyle baterii na to. Albo tu mam iść. Nie no, sam skoczyłem. Może będę tu musiał umrzeć. No nie, no bo nie mogłem źle pójść, bo tam przecież zadechowane było.
Ja myślę, że skoczyć na ten kamień.
No, też myślę.
Nie.
Może po to dali tą baterię, żeby...
Już chodzi to, żeby kogoś szukał.
No. Ani skoczyć, ani nic.
Dlatego
Nie wiem. Tu może. O. Nie no, bo skoczyć nie umiem.
Nie.
W sensie tu?
Nie, trzeba będzie.
A, gdzie tam? Chyba 12. Nie, no nie wiem. To mi bateria pada. Nie, no nie wiem. Chyba że tu. Murek jakiś. Ani wskoczyć, ani nic.
Tam. W lewo. Dlatego.
Widzę.
W lewo patrz. Patrz w lewo. W prawo? Prawo. No, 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 no.
No tu nie wejdę.
Stąd przyszedłeś?
No.
Teraz w lewo? Lewo.
Zakratowane. W ogóle tu mnie puścić nie może.
Aha. To sobie proponował. <clears throat> Uwaga. Coś się ostatnio źle czułem, więc poszedłem do lekarza. Proszę kaszlnąć. Proszę kaszlnąć ponownie. Okej, mam diagnozę. Ma pan kaszel.
<laughs>
Co mówi mrówka do mrówki?
Nie wiem.
Nic, bo mrówki nie mówią.
<laughs> Kurde, no nie wiem, gdzie mam iść. Ani skoczyć, ani nic. Coś tu się definitywnie nie da przejść. A tu takie długie było? Nie kojarzę.
Nie wiem.
No pan, no nie ma tu nigdzie wejścia. Chyba że tu. Nie. Nie wiem. Pół godziny będzie rozkminy.
Nie wiem.
Że tu coś się chwyci tego? A no przecież. Raczej się da.
O.
Siadłem się.
Widzisz, jakie mądre jest. O, tam jest. O, pitaj. Ups. Pan. A ja stąd przyszłem. To, żem teraz pojechał. Może tu mam gdzieś skoczyć. Kurde, palce sobie. A tu mam przecież coś. Nie no, no. Przecież tu muszę skoczyć. Jakie to ja jestem. Gdzie mieliśmy ostatniego save'a?
Nie mam pojęcia.
To zaryzykuję. Szkoda mi baterii. Aha, tu dobra. Przy okazji zaoszczędzimy kilka baterii. Ładnie jedną. R. Ta dziura rozproszyła. A czekaj. Baterie mi chyba ubyły. Patrz, nie ma. Kurde, się wycwanili. O luju, ale lekturę ci napisała. Bo tu mogę, o. Znowu wpadłem do czegoś. Tu mamy jakieś schodki. Tu coś... Dobra, kolejny zapis i będziemy kończyć. Idź. Tu nie przejdę. Tu pan leży. Kurde, ile ja tam... Ile w ogóle są? Ile Outlasta przechodziłeś?
Ja? Nie. Mało grałem.
O, coś tu plusło. Ryba? Nie, ryba w ściekach raczej. Raczej nie.
O, jest zapisywanie. Dobra, czuję rzeź. Więc będziemy kończyć ten odcinek. Będzie się żegnać? I jeszcze może jakiś suchar na koniec.
Andrzej, a 100 kilo podniesiesz? Człowieku rano przecież jakoś wstaje.
<laughs>
Tak. Tym miłym akcentem zakończę chyba ten odcinek. Ej, tylko.
Oczywiście. Więc ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie. No, nie zapomnijcie. Tak. Nie zapomnijcie o łapce w górę, jak się spodobały suchary i odcinek.
Mogę powiedzieć? Dajcie frajerowi łapki w dół, jest najgorszy na polskim YouTubie.
Nie. <laughs> Mam ci puścić dzieci z YouTube'a?
Co? Ty tam też jesteś, nie?
Nie.
Kurde.
<laughs> Dobra. Ja się z wami żegnam. Narka.